Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Jako że jest niedziela, to oczywiście długi spacer z Edziem po lesie. Nie będzie dzisiaj jakoś bardzo długi, no bo tak z dwie godzinki sobie zaplanowaliśmy. Już trochę chodzimy, bo goście jeszcze są, już się tak szykują pomału do wyjazdu, tam pakują, ogarniają. No ale jeszcze chciałbym zdążyć, zanim odjadą, zajść do domu i jakiś obiad przygotować, żeby na głodnego z bazy nie wyjeżdżali, to nie wypada gości głodnych puścić. Wziąłem torbę na puszki, ale raczej za dużo nie znajdziemy, bo będziemy się tu kręcić bliżej bazy, nigdzie daleko nie odchodzimy, żeby o jakiejś takiej normalnej porze jeszcze wrócić. O, dzisiaj rano pan sąsiad na kawkę zaszedł i właśnie mówił, że mu gołąb zaginął. No to już chyba wiem, co się z nim stało, bo chyba nawet mówił, że to taki biały gołąb. No co zrobić? Coraz więcej tych ptaków drapieżnych tutaj w okolicy widać. Jak tutaj zaczynałem mieszkać, to to była rzadkość, a ostatni miesiąc, dwa, to oprócz tego krogulca i ten duży jastrząb się pojawia, no i te drapieżne ptaki niestety często na gołębie polują, bo to dla nich pewnie łatwa, łatwa zdobycz. A powiem wam szczerze, że już trochę zdziadziałem w tym lesie. Udało mi się wczoraj wymiksować, żeby nie jechać na tą zabawę, na tańce i się podwójnie z tego cieszyłem. Raz jak się dosyć wcześnie położyłem spać, a najbardziej to dzisiaj rano, jak wstałem o siódmej na oporządek i wiecie, rześki, uśmiechnięty, wyspany. Jakbym gdzieś tam był na zabawie do trzeciej, czwartej nad ranem, to tak przyjemnie by się dzisiaj rano nie wstawało. I podejrzewam, że samopoczucie też by nie było najlepsze na ten drugi dzień. No co zrobić? Kiedyś człowiek miał pięć złotych w kieszeni i na piechotę szedł z pięć kilometrów, aby gdzieś na zabawę pójść. No ale to było kupę lat temu, a teraz to już wcale mi się nie chce. Trochę komentarzy było pod wczorajszym filmem a propos kłada, że kłady to samo zło, tylko niszczą lasy i hałasują i tak dalej, i tak dalej. No ale myślę, że to jak ze wszystkim, no wszystko jest dla ludzi. Tak jak w mojej okolicy, to patrzcie, ta droga na przykład, to jest normalna droga tam do wsi czy do pojedynczych domów. Normalnie jest na mapie, normalnie samochody i oczywiście jakieś sprzęty rolnicze tędy jeżdżą. No i takimi drogami kładem sobie pojeździć to świetna sprawa, szczególnie jak ktoś mieszka przy takiej drodze i to jeszcze powiedzmy od asfaltu tam kilometr, dwa, trzy. No to wiecie, czy zimą można taki pług podłączyć, bo tam pan co wczoraj był tym kładem, to ma właśnie na zimę taki pług, to śnieg może sobie odgarnąć i tam w wielu kwestiach się taki kładzik może przydać. No droga zabawka można powiedzieć, ale jak na takie leśne ścieżki, no to się super sprawdza, bo tymi ścieżkami to ja nawet nieraz motorem mam problem przejechać, to rowerem jest ciężko przejechać, bo są miejsca, gdzie jest piach naprawdę jak na, jak na plaży i strach samochodem, że można się zakopać, a taki kład jak ma na cztery koła napęd, to bez problemu, bez problemu przeleci. Po jakieś małe zakupy sobie wyskoczyć nad wodę, jakieś ciepło, no w wielu kwestiach on się taki kładzik może przydać. No i bardzo przyjemnie się tym jeździ, wygodnie w dwie osoby. Ma dużo plusów, no ale wiem, że a propos kładów dużo jest takich opinii, no bo wiadomo, czasami są takie grupy, że jeżdżą o tak całkiem po lesie, na szagę, to ryją te ściółki, niszczą tam zwierzęta, płoszą. No ale to myślę, jak ze wszystkim, to i motorem czasami tak jeżdżą po lasach, to wcale nie znaczy, że motory są złe, tylko trzeba jakoś to z głową, z głową użytkować. Tutaj koło mnie czasami się zdarzy, że jakaś grupa na krosach czy właśnie na kładach przyjedzie, ale nigdy nie widziałem, żeby lasy ryli. Jeżdżą właśnie takimi normalnymi, normalnymi drogami. Czy to jakoś specjalnie płoszy zwierzynę? No nie wiem, myślę, że nie bardziej, jak tędy ciągniki jeżdżą, czy jakieś kombajny, czy inne tam sprzęty. Także tak drogami z głową to jak najbardziej można. Wszystko jest dla ludzi, no tylko żeby to tak nie niszczyć, tak o nie wjeżdżać. Wadę wzroku może i mam dużą, ale te puszki to jakoś dostrzegam. No już z godzinę chodzimy i nawet jednej nie znalazłem. No co prawda tymi ścieżkami, co już chodziliśmy, ale to znaczy, że całkiem ładnie powybierałem w tych miejscach, gdzie już byłem. Na przyszły tydzień, na długi spacer, to się wybierzemy gdzieś dalej, może samochodem, może na pustelnię bym się wybrał, tam też jest dużo lasów wkoło, to i by się pospacerowało i troszkę posiedziało przy tej pustelni, bo bardzo lubię tam posiedzieć, naprawdę. Często właśnie też jak są goście, to ich zawsze tam zabieram, żeby sobie poczuli magię, że tak to nazwę, tamtego miejsca, bo naprawdę tam jest tak bardzo specyficzne uczucie. Jakiś czas temu zajechali do mnie państwo, znaczy tam zaczepili mnie koło bramy, że właśnie przyjeżdżają na tą pustelnię gdzieś tam z drugiego końca Polski, z nadmorza czy coś i od dawna tam przyjeżdżają i że też oczywiście mają tak samo, wielu ich znajomych tam bywa. Naprawdę jest jakaś taka, nie wiem jak to nazwać, aura tego miejsca. No tam jak się posiedzi, to się, nie wiem, człowiek tak błogo czuje. Bywają takie miejsca, po prostu pewnie naukowo to nie jest jakoś zbadane, a może i są, może i to jakby tam się zgłębić, może nie wiem, jakieś pola magnetyczne, żyły wodne, coś tam, coś tam, może jakoś i naukowo da się to wytłumaczyć, ale naprawdę bardzo dużo ludzi, co czy ze mną było, czy gdzieś inni znajomi, to prawie wszyscy to samo potwierdzają, że tam jest wyjątkowy taki klimat, jakby to czuć. I już dosyć dawno nie byłem, a może jeszcze gości dzisiaj tam zabie- zabiorę po obiedzie, jak już będą wracali do siebie, niech też zobaczą te miejsce. O, dopiero pierwsza puszka dzisiaj. No ale cyk, zawsze coś tam się las poczyści i coś tam do kubła wpadnie, ale trochę odbiliśmy od tych ścieżek, gdzie zwykle chodzę, taką boczną sobie idziemy. Niedziela to też tradycyjnie czas takich podsumowań i planów. No najgorsza rzecz w zeszłym tygodniu to oczywiście to, że no krzywulec odszedł. Co zrobić? No czy było to zaskakujące? Raczej nie. Bardziej zaskakujące to było, że on w ogóle żył taki pokrzywiony, bo bardzo dużo osób mi pisało, że tam najlepiej to go skrócić o głowę albo wziąć na rosół, bo on długo nie pożyje. No nie ma szans, bo Raz, że jest pokrzywiony, to krzywo chodzi i tak dalej, ale i w środku musiał mieć wszystko pokrzywione, te jakieś narządy wewnętrzne nie rozwijały się tak jak powinny, a ze dwa lata pociągnął. A powiem wam, jakoś tak tego krzywulca lubiłem, to jakbym go wziął na rosół, to raczej ciężko by mi przez gardło przechodził. Jakieś czasami są koguty, które tam można przerobić, jakieś młode, do których, których człowiek aż tak nie zdążył polubić. No to nie ma z tym problemu. No ja też nie jestem z tych osób, która uważa, że nie wolno jeść zwierząt, które się hoduje. No wręcz przeciwnie, po to się hoduje, żeby sobie zdrowo, zdrowo pojeść. No ale ja to mam trochę takich swoich ulubieńców, których na pewno bym nie chciał zjeść. No i krzywulec był jednym z nich. No tak nagle, nagle, no jeszcze normalnie spał na grzędzie, bo wiadomo, kury, koguty jak chorują, no to już często na przykład nie wlatują na najwyższe grzędy, tylko gdzieś na ziemi siedzą na noc, no to już widać, że coś się dzieje. U niego czegoś takiego nie było, no. On był taki, wiecie, potrafił ustać na przykład na zielonce i tam z pół godziny stać w miejscu. No ale to on zawsze tak miał. Taką miał urodę, no i niestety się zawinął. Co zrobić? Ale za to w zeszłym tygodniu pojawiła się na bazie królica, żona dla Łatka. Ma się dobrze. Trochę mnie zmartwiło, tak dzisiaj się przyjrzałem, że trochę mało je i mało pije. Dałem jej dodatkowo wodę w miseczce, chociaż z tego poidła ubywa, ale niedużo. Może ona tam nie umie za bardzo z tego pić. Nie wiadomo, jak miała u poprzedniego gospodarza. Tej paszy trochę schodzi, trochę sianka, no ale zdecydowanie mniej niż u Łatka i Czarnego. Może po prostu oni są takimi żarłokami. Może jej dam też trochę suchego chleba dzisiaj, bo, bo jak ją kupowałem, to widziałem, że tam w klatce miała suchy chleb. Pewnie jest zwyczajna do takich rzeczy. Może za szybko trochę jej się dieta przestawiła. Też nie dopytałem pana, czym karmił te króliki u siebie. I też pod filmem, jak ją przywoziłem, trochę było komentarzy, że to bardzo nieodpowiedzialne, po co mnożyć te zwierzęta, potem ciężko będzie im znaleźć nowe domy. No nie, nie będzie ciężko z królikami, to wiecie. Jakby to powiedzieć, jak się na targ zabierze i nie będą się chciały sprzedać, to się cenę trochę obniży i raz, dwa wszystkie pójdą. No, króliki to zwierzęta hodowlane, także chętnych, chętnych na króliki to nie brakuje. No pewnie większość osób to w celach kulinarnych je kupuje. Część do rozrodu, odchowu. Zobaczymy, jakie wyjdą maluchy. Jak będą takie ładne, trójkolorowe, to będą miały duże szanse na to, że pójdą do hodowli. No a część być może trafi i na takie potrzeby kulinarne, że tak to powiem. No, kto wie. A dobra, jeszcze wiadomość z ostatniego tygodnia to taka, że silkom się bardzo poprawiło. Jak udało im się zrobić ten wybieg, wolierę, to naprawdę całe dnie latają po dworze, grzebią, mają siłę. Kogut jak się rozkręcił, na kury skacze, na mnie skacze, a jak pieje, to go aż w domu słyszę. No taki ma donośny głos, taki mały kogutek. No już nie ma takich sytuacji, żeby w dzień gdzieś się kuliły, kuliły w kącie, tylko latają cały czas. No pogoda nie jest zła. Dzisiaj jest dosyć chłodno, ale Na szczęście nie pada, no i nie ma mrozów, to wiecie. Woda im nie zamarza w poidełkach i tak dalej. Już leci luty, zaraz marzec, będzie wiosna. To już całkiem powinno być przyjemniej, może się skończą te choróbska wśród, wśród drobiu. A wracając jeszcze do tematu, że się wymiksowałem wczoraj z tego wyjazdu na zabawę, to dzięki temu zdążyłem chociaż drugą połowę obejrzeć meczu Pogoń Zagłębie. Akurat Grosicki bramkę z kontry strzelił, szybko pobiegł, wszystkich wyprzedził. A co najlepsze, on jest w moim wieku. Ma chłop zdrowie. Ja to z Edziem ostatnio biegałem do bramy z powrotem. To tak od domu do bramy zrobiłem z pięć takich kursów. Znaczy zrobiliśmy, on to się w ogóle nie zmęczył. Ale ja to się już zziajałem. No jeszcze parę takich niedziel i w niedzielę trzeba będzie z nim truchtać albo biegać po lesie. Trzeba rozruszać te moje stare kości, bo jak widać jeszcze się da. No z Grosickim jesteśmy ten sam rocznik. A tam chłopiak lata prędko, a ja ledwo chodzę. O, coś tam się jeszcze zawsze znajdzie w tym lesie. Gdzie niegdzie. Dużo nie ma, bo tu już przechodzone, ale coś tam jest. Na pole sobie jeszcze zaszliśmy po drodze i tak patrzę, że gdzie rósł owies, to taka ładna trawka nawet odpija, a tam gdzie saladera była posiana, to raczej słabo. Zobaczymy, jak na wiosnę to będzie wyglądało. Jakby się udało, żeby tu się zazieleniło, bez żadnej ingerencji, to by było dobrze. Zawsze by można było naciąć tam dla królików czy kaczek gęsi. A lepiej mało tą ziemię ruszać, bo to tylko się bardziej ją wysusza. A i tak to już żadne zboże nie będzie dobrze rosło. Także większych prac polowych tutaj nie planuję. Może jakbym się kiedyś dorobił tego dzika, on ma te lepsze, to mają półtora metra szerokości tej glebogryzarki, to może taką glebogryzarką bym sobie zrównał te pole i wtedy coś zasiał. No ale to jeszcze pomyślę nad tym. I jesteśmy już z powrotem na bazie. Trzeba lecieć coś upichcić dobrego. Póki goście jeszcze są, to jest okazja z kimś zjeść obiad. A co tam u szanownego państwa słychać? Widzę, że już malutka ta woliera dla was. Już byście chciały sobie wyjść, polatać z Edziem. No nie tak prędko, raczej to nie prędko się zdarza, jak tam jajeczka niosą. Tutaj trochę przyłożyły. Nie, póki dwa. Póki co są dwa. Tak jak było. Może jeszcze dzisiaj zniosą. Paszę wodę mają. A panowie królikowie? Ci to mają apetyt. Ale też niczego im nie brakuje. Dziś zbiory niewielkie, ale to wiecie, już przechodzone ścieżki. Trzeba na jakieś nowe się będzie wybrać przyszłym razem. I już obiad Edziowi podałem. Otwieram całe towarzystwo, niech sobie polata po zielonce. I ja lecę pichcić obiad dla siebie i dla gości. O, indyczka coś przykulała. Niedobrze.
Nie, tam w miarę szybko pobiegła, ale tak ciut kuleje na jedną nogę. Indyczka, co się stało? Mam nadzieję, że tak, tylko gdzieś krzywo stanęłaś. O, no kuleje zdecydowanie. Zobaczymy jak, jak jutro sytuacja. Jeszcze obejrzymy jej tą nogę. No niedobrze, zawsze coś. Perełka się zaznajamia z indykami. Perełka, żebyś czasem ty nie miała nic wspólnego z tą kulejącą nóżką. Ale tak się jej przyglądam, to nie wygląda źle. Nie widzę, żeby tam coś było na przykład złamane, odpukać. Nawet na niej staje, tylko że jak biegnie, to widać, że kuleje. Jak się wieczorem zejdą na grzędy, to się lepiej przyjrzę. No bo bez sensu ją teraz ganiać, bo to tylko jeszcze może się pogorszyć sytuacja. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja lecę tam pichcić, bo to zamiast obiadu zaraz kolacja wyjdzie, a przecież przed gośćmi jeszcze kawałek drogi do Lublina i to nie taki mały, bo tutaj w stronę Warszawy na pewno będą korki. Jak to w niedzielę na wieczór, to tam z trzy cztery godziny im trasa zajmie. A na dzisiaj to wszystko. Ja zapraszam na jutro na siódmą rano. Jutro z perełką będziemy tutaj sprzątać wszystkim, jak co poniedziałek. Także do zobaczenia, na razie, cześć!